Co miesiąc dostajesz wypłatę i myślisz, w końcu odłożę trochę pieniędzy. Ale potem dzieje się coś dziwnego. Tydzień, dwa tygodnie, koniec miesiąca i znowu patrzysz na puste konto. Gdzie to wszystko zniknęło? Czujesz frustrację, bo przecież nie kupowałeś niczego wielkiego. Po prostu pieniądze zniknęły. Dziś odkryjesz prawdę, która może być bolesna, ale jednocześnie wyzwalająca. Pokażę Ci najczęstsze błędy, które niszczą Twój budżet i jak przestać je popełniać. Pierwszy błąd to brak świadomości, gdzie uciekają Twoje pieniądze. dziewięćdziesiąt procent ludzi nie śledzi swoich wydatków. Kupują kawę, obiad, drobne zakupy i myślą, to tylko kilka złotych. Ale te kilka złotych pomnożone przez dni i tygodnie zamienia się w setki, a nawet tysiące złotych rocznie. To jest jak dziura w kieszeni, przez którą sypią się pieniądze, a ty nawet tego nie widzisz. Większość ludzi żyje w finansowym śnie. Mają mgliste pojęcie, ile wydają na jedzenie, rozrywkę czy ubrania. I właśnie dlatego nigdy nie mają kontroli nad swoimi pieniędzmi. Nie możesz zarządzać tym, czego nie mierzysz. To podstawowa zasada. Jeśli nie wiesz dokładnie, gdzie idą twoje pieniądze, nigdy nie będziesz w stanie ich zatrzymać. Drugi błąd to zakupy emocjonalne. Miałeś ciężki dzień w pracy? Kupisz sobie coś, żeby się pocieszyć. Jesteś szczęśliwy? Świętujemy zakupami. Nudzisz się? Scrollujesz sklepy internetowe. Używasz zakupów jako terapii na emocje. Problem w tym, że ta terapia jest droższa niż myślisz i działa bardzo krótko. Zakupy emocjonalne to pułapka, w którą wpadają nawet świadomi ludzie. Reklamodawcy doskonale to wiedzą. Dlatego reklamy nie sprzedają produktów, tylko emocje. Szczęście, sukces, pewność siebie. Kupujesz nie rzecz, ale uczucie, że ta rzecz ci da. I za chwilę orientujesz się, że to złudzenie. Ale pieniądze już wydane. Trzeci błąd to syndrom nadążania za innymi. Koleżanka kupiła nowy telefon? Ty też chcesz. Znajomy zmienił samochód? Może i ty powinieneś. Media społecznościowe bombardują cię obrazami idealnego życia innych ludzi. I nagle czujesz presję, żeby mieć to samo. To wyścig, którego nie możesz wygrać, bo zawsze będzie ktoś, kto ma więcej. Prawda jest brutalna. Ludzie, którzy pokazują luksusowe życie w mediach społecznościowych, często żyją na kredyt. Pokazują fasadę, nie rzeczywistość. A ty niszczysz swój budżet, żeby udawać kogoś, kim nie jesteś, dla ludzi, których nawet nie znasz. To absurd, ale dzieje się codziennie milionom osób. Czwarty błąd to brak budżetu. Większość ludzi, słysząc słowo budżet, myśli nudne, ograniczające, skomplikowane.
Ale budżet to nie więzienie, to mapa. Bez mapy jeździsz na oślep i dziwisz się, że zabłądziłeś. Budżet mówi twoim pieniądzom, gdzie mają iść, zamiast zastanawiać się na koniec miesiąca, gdzie poszły. Nie potrzebujesz skomplikowanych arkuszy i aplikacji. Potrzebujesz prostego planu. Tyle zarabiam, tyle wydaję na podstawowe potrzeby, tyle odkładam, tyle mogę wydać na przyjemności. To nie rocket science, to podstawowa matematyka. Ale większość ludzi unika tego, jakby tworzenie budżetu było karą, nie narzędziem wolności. Piąty błąd to subskrypcje i abonamenty, o których zapominasz. Siłownia, której nie używasz od pół roku. Platformy streamingowe, które włączasz raz na kwartał. Aplikacje premium, które zainstalowałeś kiedyś i zapomniałeś. Każdy z tych abonamentów ciągnie pieniądze z twojego konta co miesiąc. I nikt ci nie przypomni, że płacisz za coś, czego nie używasz. Przejrzyj swoje wyciągi bankowe. Serio, zrób to teraz. Będziesz zaskoczony, ile płacisz za rzeczy, o których istnieniu nawet nie pamiętasz. Wytnij wszystko, czego aktywnie nie używasz. To może być kilkadziesiąt, a czasem nawet kilkaset złotych miesięcznie. Pieniądze, które można przeznaczyć na coś sensownego. Szósty błąd to kupowanie tanich rzeczy, które szybko się psują. Myślisz, że oszczędzasz, kupując najtańsze buty za pięćdziesiąt złotych. Ale te buty rozpadają się po dwóch miesiącach. Kupisz kolejne. I kolejne. W ciągu roku wydasz dwieście złotych na tanie buty, zamiast raz kupić porządne za sto pięćdziesiąt, które wytrzymają dwa lata. To nie dotyczy tylko butów. Elektronika, ubrania, meble, narzędzia. Kupujesz tanio, kupujesz dwa razy, albo trzy, albo dziesięć. W długim terminie wydajesz więcej, a jeszcze tracisz czas i energię na ciągłe kupowanie zamienników. Czasem prawdziwa oszczędność to zapłacenie więcej na początku. Siódmy błąd to brak funduszu awaryjnego. Życie jest nieprzewidywalne. Samochód się psuje, pralka odmawia posłuszeństwa, dostajesz nieoczekiwany rachunek. I co wtedy? Sięgasz po kredyt, pożyczkę, kartę kredytową, bo nie masz poduszki finansowej i nagle jeden problem zamienia się w spiralę długów. Fundusz awaryjny to nie luksus, to konieczność. Nawet jeśli zarabiasz niewiele, staraj się odłożyć chociaż trochę na czarną godzinę. Zacznij od tysiąca złotych, potem dwóch. Cel to trzy do sześciu miesięcznych wydatków. Brzmi dużo? Może. Ale każda złotówka odłożona na ten fundusz to spokojniejszy sen i mniejszy stres. Ósmy błąd to płacenie minimalnych rat kredytu. Masz kartę kredytową, kredyt konsumpcyjny i płacisz tylko minimalną ratę, myśląc, że to rozsądne? To jeden z najgorszych błędów finansowych. Odsetki zjadają twoje pieniądze. Dług nie maleje, tylko rośnie.
Płacisz lata za coś, co dawno przestało ci dawać radość. Jeśli masz długi, atakuj je agresywnie. Płać więcej niż minimum. Zaczynaj od długów z najwyższym oprocentowaniem. Każda dodatkowa złotówka wpłacona teraz to kilka złotych zaoszczędzonych na odsetkach w przyszłości. Długi to łańcuchy, które trzymają cię w miejscu. Zerwij je najszybciej jak możesz. Dziewiąty błąd to kupowanie na kredyt rzeczy, które tracą na wartości. Nowy telewizor na raty? Telefon na kredyt? Wakacje finansowane kartą kredytową? Płacisz przez rok za coś, co straciło połowę wartości w miesiąc. To finansowe samobójstwo. Zasada jest prosta. Kupuj na kredyt tylko to, co zyskuje na wartości lub generuje dochód. Wszystko inne płać gotówką albo czekaj, aż uzbierasz. Dziesiąty błąd to brak celów finansowych. Dlaczego masz oszczędzać? Na co? Po co? Jeśli nie masz odpowiedzi, twoja motywacja umrze po tygodniu. Ludzie potrzebują celów, żeby działać konsekwentnie. Czy to wakacje za pół roku? Czy fundusz na mieszkanie za pięć lat? Czy po prostu spokój finansowy? Musisz wiedzieć, po co to wszystko robisz. Cel finansowy to nie tylko kwota. To wizja życia, które chcesz mieć. Więcej wolności, mniej stresu, możliwość robienia tego, co kochasz. Kiedy masz jasny cel, łatwiej odmówić sobie impulsywnemu zakupowi. Bo wiesz, że każda złotówka wydana dziś to krok do tyłu od celu, który naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Ostatni błąd to myślenie, że małe kwoty nie mają znaczenia. Pięć złotych tu, dziesięć tam. Co to zmieni? Wszystko. Małe kwoty się sumują. dwadzieścia złotych dziennie to sześćset miesięcznie. To ponad siedem tysięcy rocznie. Z niczego. Przestań lekceważyć małe wydatki. To one najczęściej rujnują budżet, niewielkie zakupy. Każdy z tych błędów wydaje się niewielki, ale razem działają jak termity. Powoli, niepostrzeżenie niszczą fundament twojego budżetu. Dobra wiadomość? Możesz je wszystkie naprawić. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Zacznij od jednego błędu. Napraw go. Potem kolejny. Krok po kroku odbuduj swoje finanse. Większość ludzi popełnia te błędy, bo nikt ich nie uczył inaczej. Nie jest to twoja wina, że nie wiedziałeś. Ale od teraz już wiesz. I teraz masz wybór. Albo dalej popełniasz te same błędy, albo zmieniasz coś dziś. Małe zmiany w codziennych nawykach prowadzą do ogromnych rezultatów w długim terminie. Jeśli ten materiał otworzył ci oczy na błędy, które sabotują twój budżet, to zostań z nami. Subskrybuj kanał Zrozum Pieniądze, bo regularnie pokazujemy konkretne strategie, które pomagają realnym ludziom przejąć kontrolę nad swoimi finansami. Żadnej teorii z podręczników, tylko praktyczne rozwiązania, które działają. Twoje finanse mogą wyglądać zupełnie inaczej. Wystarczy jeden klik w subskrybuj i konsekwentne działanie. Zaczynamy?